Dziewiąta Oleśnicka Gala Boksu młodzieżowa. Drodzy Państwo, tak w tym kraju się teraz złożyło, że organizacja boksu, a szczególnie młodzieżowego, to li tylko kluby. Będę szczery, bez specjalnego wsparcia ze strony związków, które są w górę nad nami. Ale myślę, że dzięki działalności takich klubów jak Orzeł Oleśnica, boks polski na pewno będzie się rozwijał i organizowanie tych imprez przyczyni się do popularyzacji tego na pewno niełatwego sportu, aczkolwiek z ogromnymi tradycjami w naszym kraju, bo pamiętamy medale olimpiad z lat 60., 70. i myślę, że tego rodzaju imprezy przy wsparciu oczywiście i samorządu, i sponsorów przyczynią się na pewno do rozwoju i wyławiania kolejnych talentów w tym, jak podkreślam, trudnym sporcie.
Po to organizujemy takie imprezy, żeby wyłonić w przyszłości medalistę olimpijskiego. Po to są te imprezy. Też w tym celu żeśmy założyli taką współpracę z czteroma klubami, żeby właśnie organizować wspólnie zgrupowania, wspólne konsultacje. No i starać się jak najwięcej czasu przeznaczać dla tych młodych adeptów, uczyć ich czegoś lepszego, bym powiedział, żeby osiągali sukcesy.